Halo, halo, dzień dobry! Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. To, czego oczekiwaliśmy w zeszły czwartek. To, co, moi drodzy, mogło być w najbliższy czwartek, zostało udostępnione dziś, w środę. <laughs> Bo tak, dzisiaj jest środa, moi drodzy. Dzień e, snapshota byłby, gdyby nie to, że jeden dziewiętnaście dwa już zbliża się wielkimi krokami, więc mamy tylko wersję pre-release. Ale tak się stało, moi drodzy, że faktycznie, e, moi drodzy, dzisiaj zapowiedziano nam Minecon. Ja trailera jeszcze nie oglądałem, obejrzę sobie z wami na około pięćset łapek, żebym wiedział, że to już fajna aktywność się na live rozwinęła na spokojnie, będzie w dzień wyborów. No też jestem tym zaskoczony, ale o tym wszystkim podyskutujemy sobie, moi, moi drodzy, po obejrzeniu trailera. No, wreszcie dowiem się, kiedy będzie zapowiedź zapowiedzi tego, co zrobiły dziady z Mojang. Czemu dziady? Ja naiwnie, ale wierzę, że to będzie bardzo fajny, Yy, bardzo fajny, że tak powiem, Minecon. Ten trailer jest okropny. Szczerze, nie widziałem. Nie oglądałem, sprawdziłem tylko w opisie, kiedy ma być Minecon. Wszystko, moi drodzy, będzie obcykane, moi drodzy, już razem z wami. Dawajcie pięćset like, bo jestem ciekawy opinii eksperta. Ekspert u nas na live będzie? Ale fajnie! Ale fajnie, kurczę, w końcu, w końcu ktoś porządny. Hmm, no, zobaczymy. W końcu jakiś ekspert, kurczę, już się nie mogę doczekać. Kim on będzie? Graf? Zeti? Dewu? <laughs> Się zobaczy się. Zaproś Grafa. Graf w tym roku nie będzie tłumaczył Mineconu, bo jest biseksualny. O cholera, to mi się nie podoba. Przez jego orientację seksualną postanowiłem go zwolnić. I nie będziesz u mnie więcej tłumaczył. Graf nam po turecku przetłumaczy. Po turecku Graf to umie herbatę parzyć i siedzieć to najwyżej. A nie gadać. Tutaj też, moi drodzy, strzelimy, co? Oczywiście żartowałem sobie z tym, że Graf nie będzie tłumaczył, bo jest biseksualny. Graf nie będzie tłumaczył, bo jest za drogi. I jest biseksualny. Ale trochę jest to irytujące, moi drodzy, że w dzień wyborów w Polsce dają nam też Minecon. No nic, mówię, śmignę, zagłosuję i odpalam live'a. Jakiego golem obstawiasz w tym roku? Szczerze? Zapamiętajcie to. Z drewna. Serio. Myślę, że dostaniemy golema z Minecraft Legends. Ale to byłaby lipa ze strony Mojangu. Jesus, jaka wiocha! Krzesło tak okropne jak trailer Mineconu. No zobaczymy. Ja tam widziałem jedynie początek. Yy, to coś z lasem wiśniowym. Żeby się potem nie okazało, że oni zrobili taki jakby trailer jeden kropka dwadzieścia, tylko że zapowiedź Mineconu. Bo mnie to przerazi, że to może być y, Trails and Tales Part dwa, oby nie. Jest! pięćset łapek zaraz! Elegancko tego, moi drodzy! Aleście dobili szybko. Fajnie, fajnie, dziękuję. Czekaj, yy, gdzie to będzie? Tu. Dobra, jest. Obejrzyjmy sobie to dziadostwo.
Czemu oni zrobili trailer jeden kropka dwadzieścia pół roku prawie, no, no bez przesady, ale trzy miesiące po wydaniu aktualizacji? Fajna wysepka tutaj z domkiem. <laughs> Ale mam teorię, ale cicho. Jezu, oni naprawdę y, Wild Update i Caves and Cliffs połączyli, y, Wild Update i Trails and Tales na trailer tutaj, mm, moi drodzy, Mineconu. Jesus. Czyli jednak mob vote in game, nie boss vote. Szkoda. Nie biome vote. Bardzo szkoda. Znowu mob vote. Plus jest taki, że przynajmniej jednego nowego <laughs> moba dostaniemy w aktualizacji. <sighs> Updates. Ktoś pisał właśnie, że updates, czyli w liczbie mnogiej. Czy to znaczy, że kilka aktualizacji zapowiedzą? Tak! Czy kilka aktualizacji do Minecrafta? Nie! <laughs> Zapowiedzą prawdopodobnie aktualizację do zwykłego Minecrafta naszego, mm, Picobello, którego kochamy. Zapowiedzą prawdopodobnie aktualizację do Minecraft Legends, podejrzewam. Czyli jakieś takie właśnie kolejne, nie wiem, może mapki, może kolejne jakieś walki. Podejrzewam, że ta gra ma być aktualizowana też. Tak samo chyba kiedyś było updates i aktualizowali nam Dungeons oraz właśnie Minecrafta. I to Bedrocka. To jest ta sama aktualizacja, po prostu ta sama aktualizacja trafi do dwóch wersji Minecrafta. Tutaj akurat bym w ten sposób nie szedł. Raczej aktualizacja Minecraft Dungeons, może jeszcze chcą rozwijać Minecraft Dungeons, w co wątpię. Albo nowa, nowa wersja Minecraft, no fu, nowa gra z uniwersum Minecrafta. Tak też może być. Oszukiści chyba. A może tak właśnie rusztowania działają? Nie, chyba nie, chyba nie aż tak. A może? Nie, dobra, chyba tak właśnie działają. I tak mimo wszystko nie lubię rusztowań. O, Minecraft Legends. No kurna, przecież to jest cholerna, cholerny trailer dwóch ostatnich aktualizacji, które notabene były... No, nie były zbyt dobre. piętnasty. Czy ja tu widzę drzewo ze skalku? Nie.
Ty kurna! F B I! Co to jest? Ty kurna! Czemu to jest jakby drzewo? To jest wieża, ale przypomina drzewo. Normalnie wieża nie ma takiego, takiej korony jakby. Ty kurna! <laughs> Może faktycznie. Ja wiem, że to jest kolumna, moi drodzy, no nie róbcie ze mnie debila, ale to wygląda jak drzewo. I to chyba nie jest przypadek. Nie. Cholera wie. Czy jeszcze kiedykolwiek... Fajne, fajne to przejście jest tutaj akurat. Ale fake, tak dobrze nie wygląda to w Minecraft. O. Czekaj, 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 czekaj. Ale fake, Warden już wszystkich by pozabijał. Ej, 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 ej. Prawie same najnowsze moby, zobaczcie. Warden, Sniffer, Axolotl, Żaba, Wielbłąd. Spoko trailer, ale kwestia, która mi się nie podoba i to wybitnie, to to, że oni znowu zrobili trailer jakby to była aktu- trailer aktualizacji. Ale mam teorię. Być może, <laughs> oczywiście ja wiem, że to jest od razu bzdura, ale dla jaj. Być może Mojang planowało wypuścić <laughs> Wild Update i Trails and Tales jako jedną aktualizację, którą podzielili potem na dwie części. I to był właśnie trailer tej jednej wielkiej, tak wiem, żart. Dlaczego piętnastego? W niedzielę. Pierwszy raz my będziemy mieli, moi drodzy, Minecon w niedzielę, nie w sobotę. Niestety mamy też wybory parlamentarne u nas w kraju, więc ja mam problem. Bo ja chcę cały dzień zrobić e, właśnie live'a z tego, więc będę musiał troszeczkę wcześniej wstać, śmignąć, zagłosować w urnie i zwracamy, moi drodzy, tutaj streamować. Cholera! Więc pewnie może o jedenastej zacznę live'a, nie o dziesiątej. No i wtedy byśmy polecieli sobie do osiemnastej, siedem godzin live'a. Lokale są otwarte od siódmej. Chociaż tyle, ale ja wiesz. Problem jest taki, że ja muszę być wyspany na cały live, czyli muszę no trochę wyspać się, nie mogę aż tak wcześnie wstawać. Bo ja wtedy mam siedem godzin live'a yy, mine, przed oczekiwaniem, znaczy oczekiwanie, dwie godziny Mineconu, to już robi nam jedenaście, go, yy, przepraszam, robi nam dziewięć godzin, plus do tego pewnie kolejne pięć godzin całego podsumowania, żeby wam film wrzucić na rano. Więc akurat ten dzień to ja mam całkowicie z życiorysów wyjęty.
Ale Minecon jest o dziewiętnastej. A faktycznie! Zawsze było o osiemnastej. O cholera, o cholera. Co się dzieje? Co tu Mojang? Patrzcie, ile schematów złamali! Zawsze ujawniali nam, y, kiedy będzie Minecon, pierwszy albo początek y, września, czwartek. Środa. Zawsze był w sobotę. Niedziela. Zawsze było o osiemnastej. Dziewiętnasta. Jesus. Ja pierdzielę, co jest z Mojangiem? A może oni łamią teraz ostatnią swoją złą passę? Złą passę? <laughs> Jak jestem głupi, naiwny! Jasne. Jasne, na pewno chcą złamać złą passę. Zobaczcie, sama nazwa. Kolejna, kolejne złamane. E, moi drodzy, e, zazwyczaj to było jako zapowiedź. Nie pamiętam, jak to się czyta po anglikańskiemu, więc nawet nie będę próbował. E, o. Announcement. Nie wiem, jak to się czyta, przepraszam. Zawsze tak było. Minecraft Live dwa tysiące, twoja stara i tutaj Announcement Trailer. Trailer. Trailer, przyczepa. Kurna, kolejne złamanie schematu. Minecraft Live powraca. Announcement. A, no tak, ja znam to słowo, ale fonetycznie. Announcement, tak. Announcement trailer. Kurna. Znowu nie to, sorry. Yy, tuż, poszukajmy sobie sprzed dwóch lat. No tak, to samo. Minecraft Live dwa tysiące dwadzieścia jeden Announcement Trailer. To jeszcze było fajne, tu jeszcze wszystko szło jak z płatka. Wszystko było super aż do momentu. Hello, my name is Lady Agnes, I'm teraz y, nowy, new, zamiast Jeb, y, director rozwoju Minecraft and I y, Caves and Cliffs podzielić na dwie części. No i od tej chwili wszystko zaczęło się sypać jak domek z kart. Tutaj nie było nazwy roku, ale też announcement. Patrzcie, tu w ogóle nie było animacji. Tu bardzo dziwnie zapowiedzieli, bardzo dziwna zapowiedź ta była. Dobra, przeanalizujmy sobie ten trailer jeszcze raz. Na spokojnie. Zaczynamy od najnowszego, nudnego biomu, jaki jest w Minecraft, czyli Wiśniowy Las. Hmm, przypomina mi to wyspy w Endzie. Czyżby aktualizacja Endu? <laughs> Ej, serio, przypomina to te małe wysepki, co się pojawiają pomiędzy. Pyk. Mhm. Tak jakby, ej, zobaczcie. To tak jakby on się przenosi w swoją jakby strefę marzeń, nie? Takie te, te, te i nagle w, właśnie jakby w swoją głowę wchodzi. Patrzcie, dosłownie tak jakby sobie to wyobrażał, potem wraca do rzeczywistości. Czy to nie jest metafora tego, że to jest kartofelek, nie? To jest szmaragd? Yy, czy to nie jest taka metafora, że gracze są, chcą end update? Pewnie nie. Gracze marzą, bo to jest gracz. Gracze marzą o end update. Jej, a nie. To tylko strefa marzeń!
O! Pająki chodzą po ścianach. Nie. O! Twierdza! Gościu, który dawał nam yy, przecieki, nazywa się Dungeoni. Czyżby teoria o aktualizacji dungeonów miała sens? O, widzicie? Fragmenty dungeonów w środku, czyli aktualizacja endu i dungeonów. O! Widz patrzy się w bok. Czyżby w końcu... I tu mamy cząsteczki. Czyżby świetliki miały zostać dodane? Zobaczcie, kolorystyka świetlików nawet tutaj jest. Na tych bloczkach. To jest kolor świetlików, to świeci ten blok. Czyżby świetliki chcieli nam dodać? <laughs> Nie, to będzie tylko Dungeons Update. Jasne. O! Królik tańczy! Czyżby nie tylko papugi do muzyki tańczyły, ale i króliki? O! Gościu mrugnął i powiększył oczy. Czyżby na Javie chcieli wprowadzić mruganie jak na Bedrocku? O! Czyżby cząsteczki wiśni miały powodować, że gracze będą lewitować? A potem budować? O! Czyżby archeologia... O, czyżby archeologia wyszła poza piramidę? Czyżby na całej pustyni miało to się pojawiać? O! Znowu wyspy. I to z dungeonem. Aktualizacja dungeonów, aktualizacja endu, no. <laughs> Jezu. O, czyżby moby miały tańczyć? O, zobaczcie, jaka gigantyczna wyspa, jak wyspa Endu. Czyżby to faktycznie miała być aktualizacja Endu? I zobaczcie, wielka wyspa nawiązująca do Endu przy napisie News and Updates. <laughs> To nie... Ja pierdzielę, jeszcze napisy włączyłem przypadkiem. O, czyżby Minecraft Legends miał się połączyć z normalnym Minecraftem? O, widzimy, moi drodzy, golemy. Czyżbyśmy widzieli golemy, na które będziemy w tym roku głosować? Czyżby, czyżby? O, ale tu musi być easter eggów, bo jest ciemno, więc mało kto to dojrzy. Czyżbyśmy mogli mieć flagę w końcu na swojej dupie? Czyżby Batman... Batman chciałem powiedzieć. Czyżby nietoperze stały się w końcu użyteczne? Czyżby szkielet dostał aktualizację, nie był taki irytujący? Czyżby dynamiczne światło było, bo wpada? <laughs> Czyżby geody w końcu świeciły? Czyżby Caves and... Nie, dobra, nieważne. Czyżby skalk w nocy świecił? Czyżby wymiar skalku? Zobaczcie, znowu wyspy, nowe drzewo! Drzewo, kolumna przypominająca drzewo! Czyżby wymiar skalku i nowe drewno? A po zapowiedzi będziemy analizowali sobie te jaja, które teraz robię i zobaczymy, ile miałem racji. O, widziałem... Dobra. Pamiętacie, jak mówił o dungeonie, o skrzynkach wydających dźwięk? <laughs> <gasps> Czyżbyśmy, czyżby Minecraft V R? Zobaczcie, to wygląda jak ja bym tutaj był. To wygląda jak w V R-ze. A, akurat tak na serio V R dwa bym się spodziewał zapowiedzi na tym Mineconie. Ale ja nic nie wiem. Czyżby... Ale pięknie, ale fajnie mu zrobili te cząsteczki, które z niego spadają. Zobaczcie. Tak powoli się zsuwają. Fajnie to wygląda. Rusztowania tak szybko nie znikają. Xbox Game Studios! No w końcu to jest... W ogóle ciekawostka, wiecie, że Minecraft prawdopodobnie niedługo stanie się w pewnym sensie ekskluzywem dla Xboxów? Elo! No fajnie, fajnie. Już się nie mogę doczekać, moi drodzy, aż będziemy sobie słuchali y, Minecon Earth Music. Jak gdzieś to ostatnio widziałem. O, pamiętacie? Ta muzyka jest tak nostalgiczna i ona tak się kojarzy z tym fajnym dniem, gdzie będzie coś ogłoszone, a potem zawód. Jest jaka nostalgia, nie? No i możemy teraz podyskutować. Co tutaj o tym sądzicie? Ja szczerze mówiąc nie wydaje mi się, żebyśmy mieli tutaj jakiekolwiek mm, podpowiedzi tak serio w tym trailerze. Wydaje mi się, że dobrze Mojang znowu postąpiło, że tylko osoby, które mają Minecrafta, zagłosują na nowego moba, czyli ci, którzy kupili na przykład w launcherze swoim albo na serwerze. Podoba mi się to. Początkowo ja bardzo nakrzyczałem na Mojang, że wy głupki, słabe to, a potem oblizałem się i przeprosiłem, no bo faktycznie okazało się naprawdę to sensowną kwestią. Spodobało mi się to bardzo. Fajne było to głosowanie, jak ostatnio zrobili na moba. I wierzę, że w tym yy, roku też będzie tak samo fajnie. Jeżeli będzie to głosowanie w grze, prawdopodobnie ponownie będziemy mieli kilka dni. Więc czekajcie, ustalmy sobie. Być może już nawet trzeciego, czwartego i piątego. Wszystko zależne, moi drodzy, kiedy nam dadzą filmik Elo, niedługo Mob Vote. Bo jeżeli dadzą nam w poniedziałek drugiego września, to trzeci, czwarty, piąty oczekuję ogłoszenia. Nie wydaje mnie się, żeby dali ogłoszenie dziewiąty, info, że będzie głosowanie dziesiąty, jedenasty, dwunasty października, w sensie, październik miałem na myśli, czyli ostatni mob na dwa dni przed Mineconem, więc ja się spodziewam trzeci, czwarty i piąty ogłoszenia mobów. O kurna, jak niewiele brakuje, moi drodzy. Tysiąc łapek i patrzymy artykuł o nowym Minecraft Live. Dobra, mamy.
Minecraft Live wraca, powraca. Dołącz do nas piętnastego października. Wrzeszcząca koza powiedziała mi kiedyś, że październik jest najlepszym miesiącem. Nie tylko dlatego, że jest tam pełno dyń. Mniam! To dlatego, że wszystkie szkielety w moim zapisanym pliku w końcu zmieściły się. Och! A dlatego, że Minecraft Live powraca piętnastego października, a w tym roku jest większy i bardziej blokowy niż kiedykolwiek! Kurna, wiem, że trzymam was za słowo! Mam nadzieję, że tyczy się to aktualizacji. Ech. Kurna. A może to zespół Minecraft Live? Moja pamięć jest... Mam nadzieję, że mają na myśli, że dużo ludzi będzie na tym, w sensie dużo pracowników, a nie, że wpieprzali przez cały rok McDonalda i dlatego są więksi. <laughs> Ja pierdzielę. Jeśli nigdy wcześniej nie oglądałeś naszej epickiej transmisji na żywo, organizowanej raz w roku, czeka cię nie lada gratka. Nie tylko spędzamy godzinę rozmawiając o Minecrafcie, nasz ulubiony temat, czyli nuda, ale zagłębiamy się w nowości z Minecrafta i Minecraft Legends. Mówiłem? Mówiłem, że chodzi o update z Minecraft i Minecraft Legends? Podziel się fragmentami tego, co możesz oczekiwać w przyszłości i ujawnij zwycięzcę tegorocznego głosowania tłumu, czyli mobów. Głosowanie tłumu, czyli mobów. dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli mobów. Zgadza się, głosowanie tłumu, czyli mobów. Triumfalnie powraca w tym roku. Oddaję swój głos na nowego moba, czyli mobów. Pomagasz nam zdecydować, nad czym będziemy pracować. Hmm, czyżbyśmy w ten sposób ukierunkowali nową aktualizację? Następny mob, czyli mobów, zostanie dodany do gry w ramach kolejnej dużej aktualizacji. Czyli mobów. Zeszłoroczny zwycięzca, zeszłorocznym zwycięzcą został Sniffer, czyli mobów. Starożytny tłum, czyli mobów, który kiedyś wymarł. Teraz od lat węszy i węszy wokół naszych overworldów. Wykopuje starożytne nasiona i wygląda uroczo. Czyli mobów. Termin głosowania tłumu, czyli mobów. W tym roku głosowanie będzie trwało dłużej, a przed premierą Minecraft Live będziesz mieć nieco ponad dwadzieścia cztery godziny na oddanie głosu. Czyli mobów. Głosowanie rozpoczyna się o trzynastej E D T. Ktoś przetłumaczy może na nasz ludzki o której? W piątek trzynastego października i kończy się o trzynastej piętnaście E D T w niedzielę piętnastego. Aha. Czyli od dziewiętnastej. Nie, osiemnastej chyba. Czyli mobów. Pyk. Co to oznacza w twojej strefie czasowej? Dowiedz się, o której godzinie zaczyna się u ciebie głosowanie. Elo! Aha, trzynastego października o dziewiętnastej. Czyli mobów. Yy, o której się kończy u ciebie? dziewiętnasta piętnaście. Czyli mobów. Eee, jak głosować? Podobnie jak w zeszłym roku. Jest! Czyli osoby, które nie mają Minecrafta, nie zagłosują i dobrze. Będziesz mógł oddać swój głos w Minecrafcie. Dołącz do serwera wydarzeń na żywo w grze Minecraft Bedrock Edition. Dołączymy, bo to było fajne. Albo oddać swój głos. Spotkać...
Tinis. Dobrze, nie Titis. Zagrać minigry, a nawet oddać się zabawie w mob parkour. Znowu. Możesz także głosować tutaj na minecraft kropka net lub przez Minecraft Launcher. Nasz serwer wydarzeń specjalnie zostanie również otwarty przez dwadzieścia cztery godziny po zakończeniu Minecraft Live, co oznacza, że będziesz mógł mieć dodatkowy dzień na zakończenie polowań na padlinożerców. Czyli mobów. No i jakie moby możesz głosować? To tajemnica. Na razie. Na tę wyjątkową wiadomość będziecie musieli poczekać na, do początku października. Czyli tak! Jest! Moja teoria się sprawdza. Trzeci, czwarty, piąty dostaniemy info. Akurat będzie już wtedy nowy Snapcraft. Czyli mobów. Oglądaj Minecraft na żywo, okej. Spoko. Dokładnie to, co pisałem. I fantastycznie. Dobra. Mi się to podoba. Mi się zaczyna, moi drodzy, to podobać. Czyli mobów. Już się jarasz? Nie, nie, nie. Bo ja, znaczy ja chcę się jarać, ale ja niestety znowu zaczynam wiedzieć, no, że to jest Mojang. Mojang. Kurna, nie to. Studio. <laughs> To to dobre by było. To logo. Mojang. Kurde, nie to. <laughs> Czyli mobów. Nie, fajnie, fajnie. Może być nieźle. No trochę mi nie będę ukrywał, dało nadziei to info, że będzie większy niż kiedykolwiek. Ale to jest raczej złudna nadzieja. Ale tak, moja teoria jest taka, że naprawdę yy, nie spodziewałbym się, nie, nie oczekuję, no generalnie wątpię, że zrobią to samo co rok temu, czyli tylko trzy cztery rzeczy nam zapowiedzą. Bo to, co zrobili rok temu, to była odpowiedź na wielką krytykę względem The Wild Update, gdzie gracze krytykowali Mojang, że no obiecywali, a nie dodali. Więc tam wyjątkowo na jeden dwadzieścia czegoś takiego nie zrobili, żeby nie było takiego faux pas znowu. Bo chyba faktycznie nie było nic, co zapowiedzieli, co się nie pojawiło. Wszystko się pojawiło. Ale bardzo liczę, że jednak Lady Agnes yy, zepnie dupsko i powie, weźmie bat, wyciągnie, podniesie nogę, stanie na krześle. No to zespół! Ostatnio pobimbaliśmy. Czas zrobić potężną aktualizację. Do roboty! Robimy end update.